Cześć, witajcie kochani w nowym odcinku. Po krótkiej przerwie, ponieważ niestety chorowałam w ostatnim tygodniu i dwa filmy ominęłam, jeśli chodzi o publikację, ale już wracam w pełni sił. No i być może też te, wiecie, zaległości nadrobię. Zobaczymy, może uda mi się opublikować w najbliższym czasie trochę więcej filmów niż zwykle. A co dzisiaj dla Was przygotowałam, to odcinek serii Mierzymy i co Wam pokażę, to moje łupy z wyprzedaży, co udało mi się upolować w niższej cenie. No i co mogę Wam powiedzieć, to jest jedna trzecia tego, co udało mi się kupić. I o ile w niektórych sklepach w ogóle totalnie zmiotło wszystkie rzeczy, które chciałam wziąć, zamówić, tak jak na przykład w Zarze, tak jednak w przypadku niektórych zamówiłam mnóstwo rzeczy, a większość okazała się zbyt mała albo totalnymi niewypałami, dlatego tylko pokażę Wam tutaj te rzeczy, które faktycznie są spoko. Przede wszystkim szukałam jeansów i słuchajcie, zamówiłam chyba z dwadzieścia par w różnych odcieniach i w sumie licząc nawet te beżowe jeansy, to mam tutaj tylko <laughs> sześć par, ponieważ faktycznie większość totalnie się nie nadawała, no ale no z jeansami są ogromne przeboje, więc nie dziwię się. Jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, odcinki serii Mierzymy pojawiają się raz w tygodniu, są to haule ubraniowe, przeglądy jednej marki czy jednej kategorii z różnych sklepów, także jeśli jest to coś, co Was interesuje, to zachęcam do subskrypcji, żeby być na bieżąco z tymi filmami. Zacznę od sukienek, mam tutaj dosłownie trzy sztuki, bardzo mało jak na mnie, jak wiecie, uwielbiam tą kategorię i zazwyczaj właśnie od niej w ogóle wyszukuję um, i robię wszelkie zamówienia, że właśnie przeglądam kategorię sukienek, ale po prostu tak wiele zrobiłam filmów z mierzeniem sukienek, że po prostu te sukienki, które mi się podobały, już Wam pokazałam na kanale. Udało mi się znaleźć trzy modele, które właśnie chciałabym Wam pokazać. Pierwsza z nich pochodzi z Reserved. Jest to model um, już taki charakterystyczny dla nich. Już pokazywałam Wam wielokrotnie sukienki o tym kroju, tylko maxi. Ta jest, jak widzicie, przed kolano, ale właśnie dosłownie w tym samym kroju pokazywałam Wam sukienki maxi, czyli o takim głębokim dekolcie, ale jak widzicie nie pokazującym tak naprawdę niczego, z guzikami, ładnie podkreślającym biust, podkreślającym talię i ogólnie rozkloszowane. I tak naprawdę te sukienki znajdziecie zarówno w wersji gładkiej, jak i właśnie we wzory. Ta jest czerwona z różowymi kwiatami i wygląda naprawdę bardzo ładnie, a teraz dostaniecie ją, słuchajcie, za pięćdziesiąt złotych, także cenowo wypada świetnie. Mam tutaj rozmiar czterdzieści, a skład stuprocentowa wiskoza, także idealny materiał na lato. Mam wrażenie, że nawet ta długość jest jeszcze bardziej korzystna niż właśnie te długie, które do tej pory Wam pokazywałam. Podoba mi się to, że właśnie jest to sukienka z długim rękawem. Jest to, wiecie, luźny rękaw i oddychający materiał, także nic tutaj się nie będzie przyklejać do skóry, a jednocześnie będziemy mieć tutaj ochronione ramiona oraz ręce, no co jest świetne, w szczególności jeśli wybieramy się na jakieś wyjazdy, czy po prostu na dłuższe spacery, tak żeby jednak tutaj te części ciała okryć od słońca. Dobrze wziąć właśnie taką sukienkę na wyjazdy, ponieważ czasami jak się spalimy, później się okazuje, że nie mamy nic w walizce, co właśnie okryłoby nasze ramiona, a tutaj jest wszystko przewiewne, także super, podoba mi się.
Ale zamówiłam tutaj jeszcze inną wersję kolorystyczną właśnie tego samego modelu, także doradźcie mi proszę w komentarzach, którą wersję według Was zostawić, także pokażę Wam też tę drugą. Ta wersja kolorystyczna jest w kremowym odcieniu, w takie drobne, czarne i żółte kwiatki i wydaje mi się, że ta wygląda korzystniej u mnie i lepiej się w niej czuję, ale poczekam od Was na informację, też obejrzę ten materiał właśnie, żeby porównać sobie, jak to wygląda tak w całości. Podoba mi się właśnie ta wersja kolorystyczna, ona jest troszeczkę mniej przeceniana, ponieważ dostaniecie ją w cenie siedemdziesięciu złotych, a obie są przecenione ze stu dwudziestu, także no cenowo dalej wypada korzystnie, ale no jest trochę droższy jednak niż poprzednia wersja. Nie wiem, wydaje mi się, że ta jest fajniejsza i myślę, że ją zostawię w szafie. Trzecia sukienka jest z Bershki i w sumie podczas przeglądania aplikacji spodobało mi się znacznie więcej sukienek, ale wszystkie były ze sztucznych materiałów. A jeśli chodzi o sukienki typowo letnie, no to kupuję tylko te o naturalnych składach, tak żeby po prostu były oddychające. No i ta sukienka jest bawełniana z dwuprocentowym elastanem, jest faktycznie taki delikatny, elastyczny materiał. Kosztuje siedemdziesiąt złotych, jest przeceniana ze stu dwudziestu. Oczywiście tutaj podaję Wam ceny um, właśnie, które ja widzę w tym momencie, ale oglądając mogą już się właśnie nieco zmienić. Ma przepiękny kolor, taki jakby sztuczny pistacjowy, podoba mi się. Jednocześnie jest taki żywy, ale troszeczkę zgaszony i według mnie wygląda niesamowicie korzystnie. No i krój też bardzo mi się podoba. Jest tutaj jeden element, który mnie drażni i denerwuje, o którym Wam zaraz powiem. Na górze jest dopasowana w biuście, są fajne marszczenia i faktycznie ten biust bardzo ładnie podkreśla i jednocześnie nie pokazując go wcale. Jak widzicie, on jest całkowicie tutaj schowany. Niżej jest tutaj dopasowana, jest to no dosyć krótka w sumie mini, ale mimo że ona delikatnie podchodzi do góry, mam wrażenie, że i tak zatrzymuje się w takim miejscu, które jest bezpieczne dla mnie właśnie w przypadku mojego wzrostu. No i no może troszeczkę brzuch podkreślać, no bo jednak jest to dopasowana sukienka, ale mi to nie przeszkadza i według mnie wygląda ładnie. Co mnie drażni w tej sukience, to tutaj te rękawy. Tutaj są takie gumki, które mają trzymać właśnie rękawy na ramionach, ale one są zbyt luźne i one po prostu cały czas mi się zsuwają. Żeby mi się trzymało, to bym musiała sobie tak założyć całkowicie na ramię, co nie wygląda dobrze, a w momencie, kiedy tak sobie na równo ustawię, to zaraz mi ten y, rękaw po prostu zjeżdża, więc to mnie bardzo denerwuje, a ze względu na to, że tutaj jest właśnie tyle materiału, żeby wejść na to ramię, no to w momencie, kiedy sobie opuścimy, no to po prostu nie wygląda to dobrze, ponieważ tego materiału jest za dużo, ona jednak jest stworzona tak, żeby nosić ją na ramionach. I to mnie denerwuje na tyle mocno, że wydaje mi się, że po prostu nie nosiłabym jej, dlatego też jej w szafie nie zostawię właśnie przez tylko ten jeden element, ponieważ tak to mi się podoba, jest to taka fajna letnia pozycja, ładny ma kolor, ale niestety nie dla mnie. Zawsze udało mi się tak naprawdę upolować jedynie dwie rzeczy i mimo, że przygotowałam się wcześniej, wiecie, dodałam wszystko do koszyka przed startem wyprzedaży, Tak jednak zapomniałam ustawić sobie przypomnienia, kiedy się ta wyprzedaż zaczyna i weszłam chyba z dziesięć minut później i już z dwudziestu czterech rzeczy, które miałam w koszyku, zostały jedynie cztery, w tym ta marynarka, którą zamówiłam w dwóch rozmiarach, a tak naprawdę reszta już była totalnie wyprzedana. I jeszcze niby wchodzę do aplikacji, żeby zobaczyć, czy jakichś pozwrotowych nie ma, tak jednak no, nie udało mi się za bardzo kupić. Ta marynarka za to mi się bardzo podoba. Szukałam właśnie fajnej marynarki, która będzie w neutralnym odcieniu, no najchętniej właśnie w beżowym odcieniu, e, o naturalnym składzie. A to jest niesamowicie ciężkie, ponieważ zazwyczaj jednak marynarki są w stu procentach poliestrowe, albo nawet w przypadku naturalnego materiału z zewnątrz, tak jak często w lnianych, jest stuprocentowo poliestrowa podszewka. Mi się udało znaleźć marynarkę, która jest z lyocellu, czyli mojego ulubionego materiału, jeśli chodzi o lato, ale ogółem, ponieważ jest to oddychający, a podszewka, która znajduje się w środku, jest z wiskozy, także po prostu połączenie idealne. Marynarka oryginalnie kosztowała trzysta złotych, mi się udało kupić za dwieście, teraz w aplikacji widzę, mimo że jest niedostępna, że cena aktualna to sto trzydzieści dziewięć złotych. Być może znajdziecie gdzieś stacjonarnie, ale mam wrażenie, że te fajniejsze rzeczy, one są nigdy <laughs> niedostępne tak naprawdę w sklepach, no, ale wrzucę Wam oczywiście numer referencyjny, więc zawsze możecie się zapytać na miejscu. Za dwieście złotych, jeśli chodzi o marynarkę taką basicową, to według mnie i tak dobrze, jeszcze tym bardziej ze względu na ten materiał. Zamówiłam ogólnie M K i L K, ponieważ zazwyczaj waha się tutaj ta rozmiarówka w zależności od tego, czy model jest bardziej oversize'owy, czy klasyczny. No to jest raczej klasyczny model. W M C miałam tutaj zbyt ciasno w rękawach. Tutaj też jest dosyć ciasno, nie powiem, że nie, ponieważ rękawy są bardziej dopasowane tutaj na górze. Tutaj, jak widzicie, mam sporo luzu, ale właśnie tutaj na górze raczej jest dopasowana. No a jeśli chodzi o kształt, jest bardziej taki klasyczny, bym powiedziała. Ona nie jest jakoś, wiecie, tutaj podkreślająca talię, jakoś wyszczuplająca, tylko taka klasyczna, ale według mnie fajna marynarka do posiadania w szafie. Tym bardziej, że ja za bardzo czegoś takiego w szafie nie mam. Materiał jest taki delikatnie teksturowany, więc dzięki temu też będzie się fajnie sprawdzać zarówno do eleganckich stylówek, jak i także do takich bardziej casualowych, żeby po prostu na siebie narzucić, czy na sukienkę, czy nawet na taką stylówkę, wiecie, z jeansami i zwykłym topem. Ja bardzo lubię marynarki z Zary, ponieważ one faktycznie są ładnie skrojone. Cenowo wypadają nieco wyżej niż w innych sieciówkach, ale rzeczywiście widać różnicę i te marynarki polecam, a z innymi bywa tak naprawdę różnie. Wydaje mi się, że ona zostanie w szafie, że tutaj ten krój mi się podoba, materiał jest rewelacyjny, a rzadko to się zdarza w przypadku marynarek. No i jednak dobrze mieć coś takiego klasycznego właśnie w szafie, tym bardziej, że to jest odcień, który będzie pasował niemalże do wszystkiego. Tak się chwaliłam, że patrzyłam na składy, a tutaj nie zauważyłam, że podszewka jest głównie poliestrowa. Ja tego nie rozumiem. Właśnie góra jest tutaj lniana z bawełną, mieszanka, a jeśli chodzi o podszewkę, jest to poliester z dwudziestoprocentową bawełną. Bez sensu totalnie, ponieważ ta podszewka będzie nam się do ciała niestety przyklejać, a sama w sobie marynarka jest fajna. No ja uwielbiam właśnie te skrócone marynarki, one jakoś zupełnie inaczej wyglądają i tak bardziej casualowo, ale też właśnie na elegancko pasują jak najbardziej, ale jakoś te według mnie do mojego stylu pasują znacznie bardziej. Ze względu na podszewkę ja jej nie zostawię. Tutaj tak samo zamówiłam rozmiar L. A jeśli chodzi o cenę, no to ona kosztuje aktualnie sto złotych. Jest dostępna normalnie na stronie jako jedna z nielicznych chyba rzeczy na, tych, na tej wyprzedaży, no a była przeceniona ze stu sześćdziesięciu dziewięciu złotych. I ten rozmiar jak najbardziej mi pasuje, o ile jest tutaj też dosyć ciasno w tym em, właśnie obszarze, tak jednak wygląda naprawdę bardzo ładnie i podoba mi się ten materiał. Ja lubię właśnie lniane marynarki ze względu na to, że materiał jest ładny, ładny odcień, no ale niestety odrzucamy ją i idziemy dalej. Teraz czas na moje przeboje z jeansami. Dużo zamówiłam ze strony Reserved, ponieważ cenowo wypadały <laughs> najlepiej, po trzydzieści czterdzieści złotych głównie były jeansy, więc zamówiłam ich ogromną ilość i z tych modeli, które były faktycznie w tej cenie, to zamawiałam nawet różne wersje kolorystyczne, które mi się podobały, żeby już, wiecie, w razie jak będą dobre, to zatrzymać je wszystkie. No ale niestety udało mi się znaleźć jedne takie jeansy typowe, jedne szarawe i jedne <laughs> beżowe wzory i tak dobrze w sumie, że trzy pary mi się sprawdziły, ale te to jest coś cudownego. To są jeansy z elastanem, czyli najlepsza rzecz, która może być, ponieważ one są elastyczne, one się rozciągają, one są tak komfortowe, więc jeśli jesteście takimi osobami jak ja, że najchętniej chodziłyby w leginsach ciągle, żeby po prostu nie czuć takiego sztywnego materiału, żeby się nic nie wpijało w pas, no to to są jeansy, słuchajcie, dla Was. Kosztowały pięćdziesiąt złotych, są przecenione z stu dwudziestu i są rewelacyjne. Ja mam tutaj rozmiar czterdzieści dwa i to jest właśnie rozmiar, który noszę. Akurat właśnie z tych, które zamówiłam z Reserved, różnie było. Niektóre były tutaj zbyt ciasne, także po prostu nie czułam się komfortowo, a w część nawet się nie dopięłam. Te są tutaj, jeśli chodzi o przód, idealne, idealne na udach, nie są opięte, jest troszeczkę luzu. Troszeczkę z tyłu może nie tyle odstają, co jest tutaj sporo luzu, jak widzicie, nawet ten materiał jest widoczny i się marszczy. Ale najwyżej, jeśli będzie mi to przeszkadzało, to sobie je zwężę tutaj, albo będę używała tego triku z TikToka, czyli będę sznurówką po prostu zawiązywała, tak żeby w razie co one mi się nie ruszały. Tak jak jeansów nie powinno się suszyć w suszarce bębnowej, ze względu na to, że one się wtedy kurczą, to jednak wydaje mi się, że wiecie, te spokojnie będę mogła sobie <laughs> suszyć i one wtedy będą bardziej dopasowane, że one się odrobinę tutaj skurczą i będą wtedy ok, ponieważ w mniejszym rozmiarze tutaj byłoby zbyt ciasno mi na nogach na pewno, chociaż zastanawiam się, czy nie zamówić tak dla porównania. Są to ogólnie jeansy straight z takimi wycięciami na butach, bym powiedziała, <laughs> wycięciami w nogawce. No i Tak jak wcześniej, tak wiecie, sceptycznie podchodziłam do wszelkich wycięć, jeśli chodzi o nogawki i nie pogardziłabym, gdyby to były, wiecie, normalne nogawki. No tak jednak wydaje mi się, że to jest fajna sprawa, jeśli mamy jakieś fajne sneakersy, żeby je uwydatnić, to faktycznie ten but wtedy jest na wierzchu, nie są zakryte butami, tak jak jest w przypadku często właśnie tych prostych, o prostych nogawkach czy rozszerzanych, że całkowicie nam buty zakrywają i widać tylko czubek, więc to wydaje mi się, że naprawdę wygląda korzystnie, że same spodnie też wypadają świetnie, no i ze względu właśnie na ten elastan i ten bardzo cieniutki jeans elastyczny, no to to jest po prostu coś cudownego, dlatego one zostają w szafie bez po prostu chwili zastanowienia. Następnie szare jeansy, które mają na metce określenie balloon, ale właśnie takie balloon fity kojarzą mi się z takimi bardzo luźnymi, obszernymi jeansami, które zwężają się na nogawkach, a tutaj są takie obszerne, w szczególności po zewnętrznej części na udach i one często optycznie poszerzają tutaj tę strefę i sprawiają, że sylwetka wygląda na bardziej gruszkę niż em, właśnie oryginalnie jakby, niezależnie od naszej figury. Tak te, mam wrażenie, że one są takie bardziej baggy, ale dalej są to straight jeansy, w sensie luźniejsze są tutaj na udach i tak samo luźne na nogawkach i nie zwężają się e, i wyglądają naprawdę dobrze. Ciężko e, aż mi uwierzyć w to, ponieważ są to naprawdę bardzo luźne nogawki, e, a ja zazwyczaj nie lubię tutaj nadmiaru materiału, tak bardzo mi się podobają, mam wrażenie, że one w żaden sposób nie pogrubiają tutaj i że wyglądają naprawdę dobrze. Kosztowały mnie czterdzieści złotych, są przecenione ze stu dwudziestu, tutaj tak samo mam rozmiar czterdzieści dwa i te są niemalże idealnie dopasowane. Tutaj są mega dopasowane z przodu, delikatnie może mi się marszczy materiał, ale to jest normalne, w szczególności, że zazwyczaj w jeansach mam znacznie więcej tutaj materiału i są bardziej opięte na udach. Te naprawdę wyglądają świetnie, no i ładnie podkreślają pośladki, a tutaj z tyłu właśnie mają już taki luz, jeśli chodzi o materiał, ale jak widzicie, tutaj nie mam prawie w ogóle luzu. One są rzeczywiście ładnie dopasowane w talii, co się bardzo, ale to bardzo rzadko zdarza. Te spodnie zdecydowanie zostają w szafie, jestem bardzo z niej zadowolona, podoba mi się też kolor, według mnie będą często przeze mnie używane. Ja lubię właśnie takie rozbielone, jasne jeansy i tutaj ten szary odcień też mi jak najbardziej pasuje. Szkoda tylko, że nie było po prostu innych wersji kolorystycznych, ponieważ gdyby były, to mówiłabym pewnie je wszystkie. To są spodnie, nad którymi się zastanawiam, czy zostawić je w szafie. O ile mi się wzór bardzo podoba, to po prostu zastanawiam mnie to, czy po prostu w takie wzorzyste, kwiatowe spodnie będę chodziła, czy nie będzie tak, że je zostawię i będą leżały w szafie nieużywane, więc to mnie zastanawia w tym momencie. Według mnie wydaje mi się, że ten wzór jest ładny, jest stonowany, ponieważ jest bardzo delikatny i po prostu fajnie będzie wyglądał z jakimkolwiek białym topem, czy Właśnie na ramionczka, tak jak ten liliowy, który mam na sobie, tylko w białej wersji, czy na przykład jakiś biały sweterek, jeśli mowa tutaj o chłodniejszych miesiącach. I tutaj bym za bardzo nie szalała, jeśli chodzi o stylówki, tylko raczej właśnie tak prosto dobierała. Aktualnie dostaniecie je w cenie sześćdziesiąt złotych, są przecenione za sto czterdzieści, na rozmiar jaki zamówiłam to X L. Na sam krój bym powiedziała, że to są mom jeansy, ponieważ są luźniejsze tutaj zarówno na udach, jak i na łydkach, ale jednak delikatnie się zwężają na dole. Na mnie ten rozmiar jest dosyć luźny, bym powiedziała tutaj. Wydaje mi się, że mniejszy rozmiar byłby zbyt ciasny tutaj w tej przestrzeni, że po prostu wygodniej będzie z paskiem, czy właśnie z zawiązaniem tutaj z tyłu po prostu, żeby zwęzić się troszeczkę w talii, ale luźne są i przyjemne i właśnie komfortowe i jakoś za bardzo mi tutaj nie zjeżdżają, tylko odrobinę, także zatrzymuje mi się tutaj na wysokości pępka, ale dalej są jednak z wysokim stanem. Wzór jest delikatny, z takiej brązowej nitki na białym tle. Dajcie znać, co myślicie, czy sami zostawilibyście je w szafie na moim miejscu, ale komfortowo się czuję, mimo że są takie luźne, to rzeczywiście są bardzo wygodne. Ostatnio bardzo często chodzę w jeansowych shortach, ale nie mam żadnych właśnie o takim jasnym odcieniu jeansu, dlatego no, spróbowałam z tymi z Pull and Bear. No, to jest model Mom Jeans, zapłaciłam za nie siedemdziesiąt złotych, były przecenione z dziewięćdziesięciu i mam tutaj rozmiar czterdzieści dwa. One ogólnie są na mnie dobre, ponieważ tutaj są wystarczająco luźne w nogawkach. Ja mam zazwyczaj ten problem, że shorty są właśnie dla mnie tutaj zbyt ciasne, ponieważ jednak mam dosyć szerokie uda. Tutaj w talii też są dopasowane, dzięki temu, że one mają tutaj takie gumki, to faktycznie nic mi w talii nie odstaje, ponieważ to tak faktycznie zbiera w momencie, kiedy się najemy, czy wiecie, po prostu przytyjemy delikatnie, to też się tutaj większy brzuch jak najbardziej zmieści. Jednak nie podoba mi się tutaj ten jeans, ponieważ on jest dosyć sztywny i może jakoś nie blokuje mi za bardzo ruchów, to tutaj ze względu właśnie na to, że one są podwinięte, tak, nie tyle na stałe, ponieważ możemy je odwinąć, ale po prostu wtedy już nie będą miały swojego uroku i będą zbyt długie, to po prostu wszędzie tutaj ten materiał jest wyczuwalny, w szczególności w kroku, jak tak stoję, to czuję, że tam mam takie zbyt duże zgrubienie tego materiału i nie jest dla mnie komfortowe. O ile leżą ładnie, fajnie podkreślają pośladki, rzeczywiście podobają mi się, tak jednak po prostu nie czuję się w nich wystarczająco komfortowo i czuję, że ten materiał mógłby mnie nawet obcierać w przypadku właśnie, wiecie, jakichś dłuższych spacerów, no to dlatego odpadają całkowicie. Zamówiłam też taką typowo letnią koszulę we wzory z takim lekkim teksturowanym materiałem, kolory to zgaszony taki róż i kremowy odcień, taki ecru w sumie, wpadający w żółte tony. I o ile jakby wzór mi się podoba i ogólnie wygląda fajnie, jest taka luźniejsza, a to jest rozmiar M. Wsadzę może sobie tutaj w spodnie jedną część, żeby zobaczyć, jak wtedy będzie wyglądała. Tak moim zdaniem wygląda zdecydowanie lepiej, ale ja też tak lubię koszulę nosić, więc może dlatego. Podoba mi się z jednej strony ta koszula, z drugiej mam wrażenie, że to nie jest totalnie mój styl, także dajcie znać, co myślicie o niej, czy ją zostawiać, czy nie. Materiał jest przyjemny, jest to stuprocentowa bawełna, kosztowała sześćdziesiąt złotych, przecena ze stu dwudziestu, No i nie wiem, co o niej myśleć. Śmiało tutaj bierzcie mniejszy rozmiar, czy nawet dwa rozmiary mniejsze, w zależności czy lubicie takie oversize, czy nie. No ale ja zeszłam rozmiar niżej, a dalej mam taki konkretny <laughs> oversize, więc rozmiar jeden przynajmniej mniej. No, ja się nad nim zastanowię i idziemy dalej. Następnie takie podarciuchy z Bershki. Mi się bardzo podoba taki styl, ale wiem, że przez to też jeansy są nietrwałe, ponieważ te sznurki, które trzymają tutaj ten materiał, one bardzo często już po dwóch praniach czy trzech potrafią się rozedrzeć całkowicie, czy po prostu tutaj na przykład w ruchu na kolanach. No i czasami jest tak, że później jest taka wielka dziura na przód nóg, a nie taki fajny efekt, więc wydaje mi się, że jednak przez to ich nie zostawię, tym bardziej, że one są jednak stworzone na mniejszy wzrost i tutaj, gdzie, wiecie, mi się zgina noga, to ona powinna być trochę wyżej i ja po prostu czuję, jak ten materiał mam tutaj <laughs> naciągnięty na kolanach i tak nie czuję się za bardzo dobrze. Sam sobie ten model jest na mnie dobry i przyjemny, ale tutaj właśnie na kolanach jednak się nie zgrywa za bardzo. Zamówiłam je ogólnie za dziewięćdziesiąt złotych, były przecenione ze stu czterdziestu, jest to rozmiar czterdzieści dwa. Z przodu, jak widzicie, są idealne, z tyłu minimalnie tutaj są luźne w talii, ale jakoś tak za bardzo ten materiał się nie odznacza i nie jest to widoczne i też mi w ogóle nie schodzi z talii, więc faktycznie trzymają się wysoko tutaj w talii, no i ładnie podkreślają pośladki, ogólnie są luźne na nogach. Taki fajny model <laughs> mam jeansów. No ale gdyby były taki, wiecie, gładki, bez podarcia taki model, no to bym zostawiła, ale wydaje mi się, że jednak nie ma sensu ich zostawiać, żeby posłużyły na chwilę tak naprawdę. Z Bershki też zamówiłam lnianą marynarkę, to też jest mieszanka ogólnie lnu z wiskozą. No i była informacja, że jest stuprocentowa poliestrowa podszewka, ale na zdjęciu było widać, że podszewka jest tutaj tylko tak na górze, ale na dole już nie, że na dole tej podszewki nie ma, więc stwierdziłam, że może jest tylko ten taki kawałek, który trzyma tutaj na górze konstrukcję i nie będzie tej podszewki zbyt wiele. Ale jednak jest na całym przodzie, jest na całych <laughs> rękawach, więc no niestety absolutnie odpada, ponieważ ja już czuję, jak ten materiał mi się w środku do rąk przykleja, mimo że nie jest dzisiaj <laughs> gorąco, mimo że mam tutaj wiatrak i tak włączony dla swojego własnego komfortu, to jednak nie czuję się w tej marynarce dobrze, a szkoda, e, ponieważ rzeczywiście krój jest fajny, taki bardziej oversize'owy, coś takiego bardziej mojego, zdecydowanie. E, podoba mi się jak leży. Tak, następnie taka jakby trochę vintage'owa bluza z wielkim napisem Milan. Wydaje mi się, że bardziej by mi się podobała jednak taka basicowa, gładka, ale podoba mi się krój. Ja bardzo lubię właśnie takie kołnierzyki e, i tutaj suwak właśnie. E, według mnie wygląda to naprawdę fajnie, chociaż mam wrażenie, że tego materiału tutaj jest nieco zbyt dużo. Ona jest totalnie oversize'owa, zamówiłam rozmiar M, ponieważ spodziewałam się większego rozmiaru i według mnie ten mniejszy rozmiar niż normalnie noszę leży idealnie. Kosztowała mnie sześćdziesiąt złotych, była przeceniona ze stu. Ogólnie długość ma taką klasyczną, ale według mnie lepiej będzie wyglądała właśnie taka bardziej podwinięta, czy pod biustonosz, czy w spodnie wsadzona, wtedy wygląda fajnie, ale Tak, tu mi nie do końca leży ta góra, właśnie ten materiał, więc ja sobie ją odpuszczę, ale może komuś z Was się ona spodoba. Zamówiłam jeszcze dwie pary, w sumie tych samych jeansów w dwóch różnych odcieniach. Są to jeansy wide leg i w sumie sama zastanawiam się, co o nich sądzę. O ile mi się podobają wizualnie bardzo, ja bardzo lubię dzwony, jak wyglądają u innych osób. Tak, wiecie, miałam kiedyś dzwony, kiedyś to był troszeczkę inny model niż teraz robią, no ale po prostu pamiętam, jak denerwował mnie ten materiał właśnie na łydkach na zakończeniu, więc tutaj się zastanawiam, czy ten materiał mi po prostu przeszkadzać nie będzie. No ale jak widzicie, są ładnie skrojone, zakrywają but. Ładnie tutaj widać ten luz, ale jednocześnie nie są takie poszerzające tutaj na nogawkach po um, szerokości i wygląda to według mnie bardzo ładnie i mam wrażenie, że nawet dzięki temu też nogi wyglądają szczuplej. O ile czarny może to nie jest do końca mój kolor, też dobrze mieć czarne spodnie w szafie, ale wiecie, to nie jest kolor, po który ja sięgam, jak widzicie też w moich haulach. Są osoby, które uwielbiają czerni, mogą chodzić głównie w nich i też mi się takie stylówki jak najbardziej podobają, ale po prostu nie na sobie. Zastanowię się nad nimi, poczekam od Was na informacje. One kosztują sześćdziesiąt złotych, są przecenione z dziewięćdziesiąt, zamówiłam rozmiar czterdzieści dwa, z przodu są idealnie dopasowane, z tyłu odrobinę luzu, ale jakoś ten materiał się nie odznacza, nie odstaje, więc jest dobrze, nie zsuwają mi się też i o ile czuję ten luz, no to są bardzo komfortowe i mi się tutaj nie ruszają w talii. Patrzę jeszcze, jak wyglądają na pośladkach, ale za bardzo nie widzę, w sensie czerń ma to do siebie, że ona fajnie wyszczupla, ale jednocześnie za bardzo tych krągłości tak fajnie nie podkreśla jak po prostu standardowy kolor jeansów, czy jasnego jeansu, czy ciemnego. Po prostu tutaj przez to, że jest aż taka głębia koloru, one są naprawdę mocno czarne, no to tak za bardzo sylwetki nie podkreśla, ale faktycznie no muszę przyznać, że no spójrzcie, no wyglądają fajnie pod tym względem, że faktycznie wyszczuplają, więc być może je sobie zostawię w szafie, ale pokażę Wam tutaj jeszcze beżową wersję. I jak myślicie, które lepsze? Tych się bardzo dobrze czuję. Jest to taki bardzo ładny, lekko ciepły odcień beżu. Co mi się podoba, to ten model jest naprawdę bardzo, z bardzo wysokim stanem. Normalnie mi się kończą mniej więcej w tym miejscu spodnie na wysokości pępka, jak te są znacznie wyższe i podobają, podobają mi się, jak wyglądają. Spójrzcie tutaj, jak wygląda tyłeczek. No jest bardziej podkreślony według mnie niż w czarnej wersji. No i co? Muszę się zastanowić, czy mi się podoba ta nogawka, która wersja kolorystyczna mi się podoba, czy zostawić może obie. No ale jestem ciekawa, co sami o tych spodniach myślicie. Ponieważ im dłużej jestem w nich, tym się bardziej przekonuję. Myślałam, że jeszcze pokażę Wam te spodnie, ale nie dość, że są poliestrowe, w stu procentach nie zauważyłam tego podczas składania zamówienia, to jednocześnie są zbyt duże, więc już sobie je ominiemy. Nic fajnego <laughs> generalnie. Słuchajcie, to już by było wszystko na dziś. Dajcie mi znać, co myślicie o tych ubraniach, czy lubicie w ogóle haule wyprzedażowe, czy jest sens robić, biorąc pod uwagę, że większość z tych rzeczy jest niedostępna. Wszystkie dostępne rzeczy znajdziecie, linki do nich na dole w opisie, więc może uda Wam się kupić, jeśli Wam coś wpadło tutaj w oko. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!